Donald Tusk chce wprowadzenia euro, tak samo bardzo dużo posłów w jego partii i w jego rządzie chce likwidacji polskiej złotówki i wprowadzenia euro. Co się stanie, gdy wprowadzimy euro? Mówmy sobie wprost, jeżeli wprowadzimy euro po zawalonym kursie, to Polska straci bardzo dużo pieniędzy. Polacy zbiednieją z dnia na dzień i to tragicznie. Co się stanie, jeżeli Donald Tusk, Hołownia i Kosiniak-Kamysz zuchwałym ruchem wprowadzą w Polsce walutę euro, niszcząc, likwidując polskiego złotego? Mamy warianty dwa. Jeden wariant, w którym trzeba wprowadzić euro wtedy, gdy zawala się polska złotówka. Bo przecież wprowadzić euro w Polsce się nie da od tak, wielu ludzi się na to zwyczajnie nie zgodzi. Jednak jak Donald Tusk będzie chciał zniszczyć polską gospodarkę, wprowadzając euro? Szanowni Państwo, proszę zobaczyć tutaj wykres euro mamy. Wykres euro to jest wykres euro i jak zrobić, żeby wprowadzić euro? Bardzo łatwo. Żeby namówić Polaków do wprowadzenia euro, zwyczajnie trzeba zniszczyć wartość polskiej złotówki. Już zaczynają się machinacje w Narodowym Banku Polskim. Istnieje takie prawdopodobieństwo, że do Narodowego Banku Polski przyjdzie osoba, która drastycznie obniży oprocentowanie lub też przekręci śrubę w drugą stronę i drastycznie podwyższy oprocentowanie. Wtedy polska gospodarka i polska waluta mogą się zawalić. Co się może wtedy stać? Polska złotówka bardzo mocno straci. Proszę zobaczyć, dzisiaj mamy kurs cztery trzydzieści dwa, właściwie w danym momencie mamy niezmienny kurs euro w stosunku do polskiej złotówki od wielu, wielu miesięcy, od początków rządów Donalda Tuska. Jednak jak to się ma do wprowadzenia euro w Polsce i zniszczenia naszych kieszeni, naszej gospodarki? Otóż, aby wprowadzić euro, muszą przyjść pewnego rodzaju warunki. Jak to zrobić? No, zawalić polskiego złotego. Wystarczy, że Donald Tusk zawali polskiego złotego do na przykład pięciu, pięciu pięćdziesiąt, sześciu złotych, albo nawet mniej więcej pięciu złotych. No i wtedy, gdy już zawalimy do pięć pięćdziesiąt, będzie trzeba podwyższyć bardzo mocno oprocentowanie. Na przykład do dziesięciu do dwunastu procent, bo dzisiaj mamy oprocentowanie pięć siedemdziesiąt pięć. Gdyby zniszczyć kurs euro do pięć pięćdziesiąt, to trzeba by było raptem bardzo szybko podwyższyć oprocentowanie do z pięć siedemdziesiąt na dziesięć, dwanaście, trzynaście, a nawet piętnaście procent. Przypominam, że w Islandii oprocentowanie to prawie dziesięć, w, na Węgrzech to dziewięć. Przypominam o takich sytuacjach jak w Argentynie, jak w Turcji, jak zmienić coś w danym kraju, w danym państwie, jak zdobyć władzę nad pieniądzem w Polsce.
Zniszczyć polskiego złotego. Niszcząc polskiego złotego do gdzieś pięciu, sześciu złotych, podwyższą bardzo mocno oprocentowanie. Ta złotówka na przykład wtedy się umocni do powiedzmy pięć pięćdziesiąt, do pięć pięćdziesiąt i wtedy wyjdzie nowy prezes Narodowego Banku, e, czy tam profesor Glapiński, jeżeli dalej będzie prezesem, i stwierdzą tak: mamy złotówkę po pięć pięćdziesiąt. Mamy złotówkę po pięć pięćdziesiąt. Musieliśmy podwyższyć oprocentowanie do dziesięciu do trzynastu procent. Kredyty są oprocentowane dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent. I co w związku z tym? No w związku z tym, no wyżej będziemy, jeżeli będziemy wyżej, wyżej podnosić oprocentowanie, no to w ogóle już będzie jedna wielka tragedia, bo ludzie przecież mają różnego rodzaju kredyty. Więc powiedzą nam tak, no dzisiaj mamy oprocentowanie trzynaście procent, czy tam piętnaście procent, kredyt oprocentowany dwadzieścia procent, inflacja gigantyczna ze względu na to, że waluta się zawaliła. I powiedzą nam tak, mamy wyjście. W danym momencie udało nam się podwyższyć oprocentowanie do piętnastu procent, jednak dzięki temu obniżyliśmy wartość euro, umocniliśmy złotówkę z sześciu złotych za euro do na przykład pięć pięćdziesiąt za euro. I mogą nam, nas powiadomić, że to jest pierwszy taki, że to jest taki tyle tylko się da, że tyle tylko się da, już się mocniej nie da umocnić złotówki. Już się mocniej nie da. No przecież tak się nam teraz wmawia, że się mocniej też nie da umocnić złotówki. A przypominam, że złotówka, yy, proszę zobaczyć, w dwa tysiące ósmym roku kosztowała trzy złote za, za euro, yy, trzy pięćdziesiąt, potem w następnych latach, tutaj mamy rok dwa tysiące jedenasty, trzy sześćdziesiąt, prawda? Ta polska złotówka przez bardzo długi czas była bardzo mocną walutą. No ale te, teraz się nam mówi, że to niemożliwe, przed chwilą w ogóle euro by było po pięć złotych i mówiono nam, że no nie mi, prawda, znaczy mówiono też i mi, tu w, e, p, tyle pomyśl się na mnie wylewało, jak mówiłem, ludzie, co wy robicie? Przecież euro z pięciu złotych za euro może zaraz się zawalić na cztery, na trzy pięćdziesiąt, no przecież to jest taka kolej rzeczy. Ale powracając właśnie do, tu pokazuję, jak działa socjotechnika, jak memla się umysły Polaków. No i tak się memla dzisiaj umysły Polaków, że złotówka już nie może być droższa. Ale tak samo się memlało półtora roku temu, że to po pięć złotych to już będzie złotówka na zawsze. I ludzie tego słuchają, a, za, a po tygodniu lub po dwudziestu czterech godzinach zapominają o tym. I jaki to ma związek? No taki związek, że tutaj, tutaj gdzie narysuję teraz to kółeczko, tutaj rysuję kółeczko, no taki związek, że w, gdy będziemy w tym okresie, gdy Donald Tusk razem z Hołownią i Kosiniakiem Kamyszem zniszczą polskiego złotego, do czego są zdolni, Kosiniak-Kamysz jest zdolny do wszystkiego, nawet do podwyższenia wieku emerytalnego o dziesięć lat z dnia na dzień dosłownie milionom Polaków.
W takim razie co on, co on może uczynić? Tusk, Hołownia i Kamysz. No na odchodne, jak już będą przegrywać, powiedzą: mamy oprocentowanie trzynaście procent, złotówka zawalona od pięć pięćdziesiąt i to jest tyle, ile jesteśmy w stanie umocnić polską złotówkę. Może bylibyśmy więcej, ale wtedy by było trzeba podwyższyć oprocentowanie na przykład do dwudziestu pięciu procent. I wtedy powiedzą tak, no jak to zrobimy, no to przecież będzie po wszystkich ludziach, którzy mają kredyty hipoteczne. I, i widzimy, że generalnie, no niestety to może zadziałać. Widzimy, jak to działa dzisiaj wszystko, szanowni państwo, jak się rozdaje pieniądze zagranicznym bankom i deweloperom za marzenia posiadania trzydziestodziewięciometrowej klitki. Szanowni państwo. I co wtedy się stanie? Powiedzą, no, no to w sumie Unia Europejska wyraziła zgodę na wejście Polski do strefy euro. I co zrobią? Wejdą do strefy euro po pięć pięćdziesiąt po to, żeby mieć niskie oprocentowanie, bo w strefie euro oprocentowanie to jednak jest cztery i pół, cztery, a nie piętnaście, czyli tyle, ile może być, czy dwadzieścia w chwili totalnego zawalenia złotówki. Mówmy sobie wprost. I cóż, szanowni państwo, wtedy się stanie? Cóż się stanie? No a no to się stanie, że wejdziemy do strefy euro za obietnicę niskich oprocentowań kredytów hipotecznych i ogólnie wszystkich. I dewaluację kredytu y, jako takiego y, kapitału. Bo widzicie, bo gdy, bo gdy, gdyby, gdybyśmy, gdy, gdybyśmy weszli do strefy euro po kursie trzy, trzy złote za euro, tutaj rysuję na, na boku, po trzy złote za euro, to co się wtedy stanie? No się stanie, że jeżeli ktoś ma kredyt hipoteczny milion złotych, yy, czy tam półto, weźmy półtora miliona złotych, to takiej osobie taki kredyt przewalutuje się półtora podzielić na trzy, na pięćset tysięcy euro. Tak? Czyli taka osoba, taka osoba będzie miała y, przewalutowany kredyt na pięćset tysięcy euro. Półtora miliona złotych będzie równało się, y, półtora miliona złotych kredytu będzie równało się y, pięćset tysięcy euro na na przykład pięć procent. Tak? Wcześniej tego procentu było dwadzieścia powiedzmy, półtora miliona złotych na dwadzieścia procent. Okropne odsetki, prawda? Okropne odsetki, prawda? dwadzieścia procent, półtora miliona złotych. No, coś strasznego. Po przewalutowaniu, po zawalonym kursie, po mocnym kursie, po mocnym kursie, Po, za, po przewalutowaniu po mocnym kursie yy, będziemy mieli pięćset tysięcy oprocentowane, pięćset tysięcy euro oprocentowane yy, pięć procent. I cóż to oznacza? Cóż to oznacza? No, że no, będziemy mieli mniej oprocentowany kredyt. Będziemy mieli mniej oprocentowany kredyt. No ale pięćset tysięcy euro długu zamiast półtora miliona, tak? Jednak gdyby zawalić, jednak gdyby zawalić e, złotówkę do, e, do, gdyby zawalić złotówkę do, gdyby zawalić złotówkę do e, sześciu złotych, pięciu złotych, czy pięć pięćdziesiąt, prawda? Do pięciu złotych to by nam zostało tylko trzysta tysięcy euro kredytu, a nie pięćset tysięcy euro, bo im bardziej zawalony kurs złotówki, im bardziej zawalony kurs złotówki, tym nasz kredyt się bardziej zdewaluuje. Czyli jeżeli wejdziemy do strefy euro po kursie pięć złotych, no to półtora podzielić na pięć to jest trzysta tysięcy euro kredytu, po pięć pięćdziesiąt powiedzmy to jest tam pi razy drzwi dwieście, dwieście siedemdziesiąt tysięcy euro, prawda? Czyli widzimy sytuację, w której yy, gdybyśmy zawalili polską złotówkę, to nasze kredyty zostaną przewalutowane po zawalonym kursie na połowę mniej. I też oprocentowane tylko pięć procent, prawda? Tak więc mała garstka ludzi w Polsce, mała garstka ludzi w Polsce, którzy mają gigantyczne kredyty, którzy mają gigantyczne kredyty, nie półtora miliona, piętnaście milionów, trzydzieści milionów, pięćdziesiąt milionów. W chwili, gdy zniszczą polskiego złotego, ich kredyty liczone w euro po zawalonym kursie zdewaluują się o połowę z dnia na dzień. Czyli wyobraź sobie, że masz dzisiaj trzydzieści milionów złotych kredytów. Na przykład na trzydzieści mieszkań. I te trzydzieści milionów złotych kredytu po mocnym kursie zostanie przewalutowane na dziesięć milionów euro. Na pięć procent. Dużo, tak? Jednak gdyby zniszczyć polskiego złotego yy, zamiast do trzech na sześć, no to ten kredyt yy, to będzie tylko yy, połowa. To będzie tylko połowa, prawda? To będzie tylko połowa. Czyli zamiast dziesięć milionów euro Będziemy mieli tylko pięć milionów euro długu. Nie dziesięć, a pięć milionów euro długu. Proszę sobie to wyobrazić. I już nie oprocentowany ten dług będzie dwadzieścia czy tam dwadzieścia pięć procent, a ten dług będzie oprocentowany pięć procent albo sześć procent. Oczywiście w tym wszystkim jest taki myk, no ci ludzie bardzo zyskają, tak, tylko że takich ludzi to są bardzo interesowni ludzie. Tylko że cała reszta, tylko ci ludzie, ci ludzie będą beneficjentami zniszczenia większości Polaków. Większości Polaków. Bo gdy tamci zyskają, no to ktoś musi stracić. A kto wtedy straci? A kto wtedy straci? Reszta Polaków straci. Reszta Polaków. Bo co się stanie, jeżeli wejdziemy po kursie trzy złote? Jeżeli wejdziemy po kursie trzy złote, no to jeżeli yy, ktoś ma emeryturę sześć tysięcy złotych albo wynagrodzenie sześć tysięcy złotych, no to taka osoba dostanie, będzie zarabiać dwa tysiące euro. Proszę zobaczyć. dwa tysiące euro, tak? dwa tysiące euro będzie taka osoba zarabiać lub dostawać emeryturę dwa tysiące euro. Za dwa tysiące euro naprawdę można w Europie dosyć dobrze żyć. I jednak, jednak, jeżeli wejdziemy po kursie sześć złotych, sześć złotych, tak, to sześć tysięcy złotych, sześć tysięcy złotych już nie będzie dwa tysiące euro, a będzie jeden tysiąc euro, czyli zbiedniejemy o połowę. Cóż to oznacza? Że ci wszyscy zakredytowani, to nawet nie chodzi o Polaków, to są grupy interesów politycznych i tak dalej, zagranicznych spółek i tak dalej. W ogóle nawet to nie są Polacy, ich tam w ogóle Polak żaden nie obchodzi. Ale tam jest też dużo Polaków, których nie obchodzą Polacy. Tak? Czyli tak, całe społeczeństwo straci prawie, emerytury i tak dalej. O połowę zbiedniejemy z dnia na dzień. Do, Donald Tusk tego, szanowni państwo, to może uczynić, bo przecież mówił, że chce wprowadzenia euro. A jak wprowadzić? No właśnie tak można wprowadzić, tak? Tak to się właśnie robi. No jak otumanić cały naród? A jak zrobiono w dwa tysiące dwudziestym? A jak zrobiono w dwa tysiące dwudziestym? Wystraszyć, zniszczyć, z- zagonić do kąta i tyle, tak? Prawda? No i tak będzie właśnie z, z wprowadzeniem euro, tak? To jest właśnie ten plan, szanowni państwo, utraty władzy nad produkcją żywności, utraty władzy nad swoją energią i utraty władzy nad pieniądzem. Tym jest Donald Tusk, Kosiniak-Kamysz i Hołownia. Tak? Czyli zakredytowani wzbogacą się obrzydliwie, bo niektórzy mają, wiecie, sto milionów złotych kredytu, trzysta milionów złotych kredytu, pięćset milionów złotych kredytu, miliard złotych kredytu, tak? Im się kredyty, wiecie, masz dzisiaj miliard złotych kredytu, im się zdewaluują te kredyty o połowę. No to dużo ludzi zostanie, no, milionerami, multimilionerami, miliarderami. W takim kontekście. W takim kontekście.
Ale cała reszta dostanie tak po dupie, że się nigdy nie pozbieramy. My jesteśmy biednym narodem. Ja przypominam, ja przypominam, że Polska, P K B Polski na mieszkańca jest trzy razy niższe niż w Finlandii, a nam się bełkocze, że my dochodzimy do europejskiego y, y, poziomu wynagrodzeń, dobrobytu i tak dalej, i tak dalej. Powtarzam jeszcze raz, P K B na mieszkańca w Polsce jest trzy razy niższe niż w Finlandii. Trzy razy niższe. Nie wspominając o tym, że jest y, pięć razy niższe niż w Norwegii, czy, czy tam sześć razy niższe niż w Irlandii i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajmy o tym. Pozdrawiam. Aha, bardzo proszę o udostępnienie tego filmu na swoich social mediach, na swoim Twitterze, Facebooku, Instagramie. Jak nie mamy social mediów, może i dobrze, to wtedy w WhatsAppie, Messengerze można do wszystkich znajomych wysłać jednym susem. Bardzo proszę i napiszcie, żeby dalej też przekazali. Jak się nie ma Twitterów, Facebooków, Instagramów, TikToków, Messengerów, Telegramów, no to można wysłać wtedy w mailu, w es em esie, można puścić w szkole, na uniwersytecie uczniom, uczniowie mogą puścić innym uczniom, inni uczniowie mogą puścić wykładowcom, a ci wykładowcy mogą puścić swoim e, uczniom i studentom. Do usłyszenia. Zniszczmy głupotę w naszym narodzie. Pozdrawiam!